Firma A I B została założona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym drugim roku przez trzech inżynierów chemików. Od blisko trzech dekad A I B dostarcza produkty, które są wykorzystywane w wielu gałęziach gospodarki. Uszczelki, taśmy i profile marki A I B to elementy, z którymi z pewnością spotkał się każdy z nas. Od blisko trzydziestu lat uszczelniają drzwi, okna i wiele innych wyrobów stolarki budowlanej w Polsce i na świecie. Ale szczególnie ważną ze względu na szczelność częścią budynku jest jego dach.
Jesteśmy profesjonalistami. Wartością firmy A I B jest wiedza, dbałość o najwyższą jakość produktów, zaangażowanie w ciągły rozwój i dopasowanie oferty do zmieniających się wymagań odbiorców. Wierzymy również, że podstawą każdej relacji biznesowej powinien być ciepły kontakt i chemia między nami a naszymi partnerami.
A I B. Chemia między nami.